Nie, jeszcze nie. Teraz, teraz. Dawaj. Dawaj, lekko ma być. Oszczędź tą dziewczynę, lekko. Dawaj.
No dajesz! Dawaj!
O, w nogę uderzył.
Nie!
Nie wtrafił. Słuchajcie, to ma być symbolicznie, ma być symbolicznie.
No tak, ale wujek dawał.
Panie Piotrze, już pan uderzył, starczy.
Teraz pięć!
Teraz moje! Uwaga!
Wujek
Zabieraj ręce!
Uwaga! Brawo!
Piąty!
Brawo! Oszczędźcie tą dziewczynę, ma być symbol, a nie, że dziewczyna ma płakać.
Siódmy! Siódmy!
Oj.
7 jest?
Poczekaj.
Ósmy!
No Natalka czy tak? Ta to jest poważna.
Ale dają ostro. Uwaga! Odsłaniamy kamerę.
Nie bądź wulgarna! Ciocia, nie bądź wulgarna!
Proszę odsłonić tutaj.
Nie bądź wulgarna!
Odsłaniamy.
No weź! Nie przeginaj!
O! Ma być symbolicznie, pamiętajcie. Panie Piotrze, już pan walił. Nie ma, nie ma. Pan Piotr już zaliczył. Dziękujemy.
Piąty!
Panie, pokaż tego pana. O!
Wujek się pręży!
Dobra!
Uwaga, ostrożnie. Uwaga, odsłaniamy kamerę! Ale dosunął jej, no nie.
12!
Wiktoria, żyjesz jeszcze?
Co?
Żyjesz?
12 już jest!
Chrzestny, uwaga, odsłaniamy chrzestny kamerę! Chrzestny chyba za to samochód.
Jeden konkretny!
13, uwaga, poczekać.
Dobra, nie przeklinaj.
Lekko, brawo. Brawo dla pana. Oszczędzamy dziewczynę, nie za mocno, nie za mocno.
14!
14 czy 4. Dziadek! Dziadek idzie, uwaga. Panie Piotrze, pan już zaliczył uderzenie pasem. Odsuwamy się. Nie trafił.
Dziadek! Odsunąć kamerę, odsłaniamy.
Dziadek teraz, Piotrek! Dziadek teraz!
Dziadek. Dla dziadka pasek. Uwaga. Brawo dla dziadka, brawo. Młoda, dawaj.
Ja nie ufam teraz.
O! Najmłodsza tak przywaliła, no. Babcia na koniec. Brawo.
Jeszcze ciocia Hesia.
Jeszcze ciocia. Brawo. To wszystko? Jak się czujesz?
Bo jej szczękę przestawił.
No boli. Jeszcze jeden. Ostatni, ostatni. Ostatni. Uwaga. Jest. Brawo! Brawo dla pana. Gratulacje. Koniec! Słuchaj! Zostałaś, gratulacje! Zaśpiewajmy dla niej 100 lat, wszyscy! 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam! 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam! Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam! Niech żyje nam! Niech jej gwiazdka pomyślności nigdy nie zagaśnie! A kto z nami nie zaśpiewa, niech pod stołem zaśnie. 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyje nam. 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyje nam.
Niechaj żyje nam!